To nie prima aprilis. Ewa Beata Sidorek od 1 kwietnia 2015 roku jest drugim zastępcą prezydenta miasta Suwałk. Czesław Renkiewicz wręczył akt mianowania Ewie Beacie Sidorek podczas spotkania z naczelnikami wydziałów Urzędu Miejskiego w Suwałkach. Będzie odpowiadać za szeroki zakres spraw, m.in. oświatę i edukację, opiekę społeczną, sport, kulturę i turystykę.
Bardzo ciepło zostałam przywitana przez naczelników, kierowników, ale także pana prezydenta i najbliższych jego współpracowników. Podzieliłam się taką refleksją z osobami, z którymi dane było dzisiaj ten dzień rozpocząć, że przez 21 lat chodziłam do szkoły, a teraz zacznę chodzić do pracy. Także taka zmiana bardzo duża, rzeczywiście nie ma tego dzwonka, który by nawoływał rozpoczęcie pracy. I myślę, że to dla mnie jest bardzo ważny dzień. Bardzo ważny zarówno w działaniach, które będę podejmowała, ale też w mojej tej drodze zawodowej. Liczę na to, że tak jak było przede wszystkim to ciepłe przyjęcie, to liczę na taką samą współpracę i współdziałanie. Ja jestem człowiek zadaniowy. Chociaż z wykształcenia jestem humanistką, to realizuję konsekwentnie zadania, stawiam sobie cele i mam nadzieję, że spotkam się tutaj ze zrozumieniem i też współpracą, ponieważ jednostka niewiele może, ale zespołowo możemy osiągnąć bardzo dużo. Na to liczę.
Ewa Beata Sidorek ukończyła pierwsze LO nr 2 w Suwałkach. Absolwentka Wydziału Humanistycznego Państwowej Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Olsztynie i licznych studiów i kursów podyplomowych. Pracowała w Szkole Podstawowej nr 5, w Zespole Szkół nr 4, Liceum Ogólnokształcącym nr 3, Kolegium Języka Polskiego i w SODN-ie. Wykładała w Gdańsku w Wyższej Szkole Społeczno-Ekonomicznej. W środę 1 kwietnia odbyły się uroczystości z okazji upamiętnienia 71. rocznicy stracenia w Suwałkach 16 mieszkańców Suwalszczyzny. Uroczystości rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha, celebrowana przez księdza Wiesława Śliwczyńskiego, odprawiona w intencji pomordowanych. We mszy świętej uczestniczyli Jarosław Zieliński, poseł na Sejm RP, Jadwiga Mariola Szczypiń, przewodnicząca Rady Miejskiej w Suwałkach oraz Czesław Renkiewicz, prezydent miasta Suwałk z zastępcami Ewą Beatą Sidorek oraz Łukaszem Kurzyną. Wśród zgromadzonych w świątyni byli samorządowcy, kombatanci, przedstawiciele służb mundurowych, harcerze, młodzież szkolna suwalskich szkół oraz mieszkańcy miasta. Licznie reprezentowane były również poczty sztandarowe. Po zakończeniu mszy świętej zgromadzeni na uroczystości przeszli pod pomnik straceń. Pomnik upamiętnia tragiczne zdarzenia z 1 kwietnia 1944 roku. Właśnie tego dnia w miejscu, gdzie stoi obelisk, Niemcy powiesili 16 mężczyzn. Wcześniej w zamian za ich uwolnienie żądali ujawnienia nazwisk dowódców oddziałów Armii Krajowej, które walczyły w okolicach Suwałk.
Domagali się wydania rotmistrza Kazimierza Ptaszyńskiego Zaręby, zastępcy suwalskiego inspektora Armii Krajowej. Pomimo obiecywanych nagród, nikt nie zareagował na te wezwania. Pod pomnikiem prezydent miasta Suwałk Czesław Renkiewicz w swoim wystąpieniu powiedział m.in.: Najważniejsza jest pamięć o naszej wspólnej historii, która stanowi podstawę naszej suwalskiej wspólnoty. Bardzo ważny jest udział w takich uroczystościach ludzi w różnym wieku, a szczególnie dzieci i młodzieży. Przy dźwięku werbli delegacje złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem. Uroczystości zakończyły się złożeniem kwiatów na grobach straconych członków ruchu oporu w lesie szwajcarskim.